Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię. Jebałem na niego gołe z dupy sranie. Mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę dziesiąta rano. Pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano. Mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta. Ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta. <laughs> Piję krupnika, on wcale nie znika. Pojawiam się kurwa z twojej dupy jak rękaw magika. Wpadaj do śmietnika, twoja stara cię dzisiaj obrzyga. Chuj ci w dupę. Pokaż kuper. Masz rozjebaną dupę, jak kubek z Monte. Piętro dziesiąte, wpadaj, będziesz dymana, jebana od rana, pozdrawiana przez swojego kurwa fagasa. Chuj ci w dupę, twoja świeca na grobie nie zgasa. <laughs> Ale so, kurwa, ale so.